Zadanie dwunaste. Odpowiedz na pytania. Punkt A. O ile kilometrów mila staropolska jest dłuższa od mili morskiej? Mila morska w przeciwieństwie do mili staropolskiej jest wyrażana w metrach. Zamienię to na kilometry. W tym celu tysiąc osiemset pięćdziesiąt dwa metry muszę podzielić przez tysiąc, czyli po prostu przesunąć przecinek o trzy miejsca w lewo. I mam jeden i osiemset pięćdziesiąt dwie tysięczne kilometra. Teraz od mili staropolskiej odejmę milę morską. Odejmowanie wykonam w słupku. Mój wynik to pięć i dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysięczne kilometra. Zapiszmy odpowiedź. Mila staropolska jest dłuższa od mili morskiej o pięć i dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysięczne kilometra. Punkt B. Ile razy mila staropolska jest dłuższa od angielskiej mili lądowej? Odpowiedź możesz podać w przybliżeniu. Zacznę od zamiany angielskiej mili lądowej na kilometry. W tym celu, jak wiemy, moją wartość muszę podzielić przez tysiąc, czyli przesunąć przecinek o trzy miejsca w lewo. Żeby rozwiązać zadanie, muszę wartość mili staropolskiej podzielić przez wartość angielskiej mili lądowej. Aby ułatwić sobie zadanie, zarówno w dzielnej, jak i w dzielniku przesunę przecinek o jedno miejsce w prawo. Wynik, jak wiemy, można podać w przybliżeniu, a więc aby ułatwić sobie obliczenia, odrzucę to, co mam po przecinku. I mam w przybliżeniu siedemdziesiąt jeden dzielone na szesnaście. Dzielenie wykonam pisemnie. siedemdziesiąt jeden dzielone na szesnaście jest cztery, tu dzielenie się nie kończy, więc za liczbą siedemdziesiąt jeden wstawię przecinek. Od razu też przepiszę go do góry zgodnie z zasadą przecinek nad przecinkiem. cztery razy szesnaście jest sześćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt jeden minus sześćdziesiąt cztery jest siedem. Nie mam czego spisać z góry, więc wyobrażam sobie, że na końcu dzielnej jest jedno zero, które spisuję. siedemdziesiąt dzielone na szesnaście jest cztery, bo cztery razy szesnaście jest sześćdziesiąt cztery. siedemdziesiąt minus sześćdziesiąt cztery jest sześć. Znów nie mam czego spisać z góry, więc znów wyobrażam sobie, że na końcu dzielnej jest kolejne zero, które spisuję. sześćdziesiąt dzielone na szesnaście jest trzy, bo trzy razy szesnaście jest czterdzieści osiem. sześćdziesiąt minus czterdzieści osiem jest dwanaście. Dalej nie muszę dzielić. Wynik w takim przybliżeniu w zupełności mi wystarczy. Otrzymam cztery i czterdzieści trzy setne. Zapiszmy odpowiedź. Mila staropolska jest dłuższa od mili morskiej około cztery i czterdzieści trzy setne raza. Gotowe, zadanie rozwiązane, a ja zapraszam do dalszej wspólnej nauki.